Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, z mną jest yoshelka, Ren.
Hello!
E, tak, i Berberta nie ma.
A Berberta nie ma.
Coś się, coś się zacięło, tak.
<laughs> Dobra, słuchajcie. E, dzisiaj oczywiście G T A Online, dzisiaj szykujemy się na napad na banki, będziemy okradać banki. Żadne sklepiki, warzywniaki, tylko prawdziwe banki. E, chcecie być na bieżąco, pamiętajcie, subik, łapka i komentarz wsparcia mile widziane.
<laughs>
Ej, co tam się dzieje?
Tak.
Co mi tam robi?
Co, co tam robisz pod tym stołem? Weź ty się uspo...
A coś widzę spodniami, spodnie, spodnie mi się wybrudziły.
To aż muszę wstać, bo normalnie z tobą się nie da wytrzymać.
Musiałem, musiałem oczepać normalnie.
Ja to widziałem, te dziwne proszki.
Co?
No, tam coś było niefajnego.
No dobra, chodź, czekajcie, ja już wstaję w takim bądź razie.
Jaj, jajeczko.
E, słuchajcie, w takim razie od Sesanty tutaj dostaliśmy zadanie takie specjalne.
Dawaj te, dawaj to, dawaj to, dawaj. Dawaj.
E, zlecenie na banki.
Mhm.
Dawaj, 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 dawaj.
E, symboliczne sto osiemdziesiąt osiem tysięcy.
Dobra, idealnie.
E, I tak, musimy zdobyć ładunki termiczne oraz zagłuszacze sygnału.
Jesteście, jesteście jedną całością.
Tak.
Tak,
<laughs> Jesteśmy.
Dziwnie to wygląda teraz.
dobra. No to lecimy. Ładunki termiczne, proszę bardzo.
Od pasa, od pasa w dół wyglądało to dziwnie.
E, chodźcie, wsiadamy do jednego autka. Pojedziemy jednym samochodzikiem.
Którym?
O, e, pick-upem będzie najlepiej. Bo z tamtego to ja
A...
A ja?
nie wiem, czy tak będzie łatwo.
Ja? A mogę jechać swoim?
Mogę jechać tyłem? Znaczy na tyle, na pace.
E, no może jechać tyłem, no może jechać swoim, Ren, dobrze, proszę bardzo. E, ale trzymajmy się razem.
Dobra, dzięki.
Trzymajmy się razem.
Czy jakoś tak.
Mm.
E, jak w ostatniej grze, tak?
E, ogólnie mamy do przejechania jakieś prawie pięć kilometrów.
No. Mhm, cztery i pół.
E, więc e, ja tu włączę chyba po prostu e, muzykę country i jedziemy.
Tak, z timelapsem.
Country muzyka, dobra, to jedziemy.
Dobra, Ren, nie tamtędy, tędy.
Tam się nie jedzie.
No.
E!
Ej, proszę nie strzelać, bo ja mam auto, które nie jest kuloodporne.
Bo oszukujecie. I bardzo dobrze.
Jeszcze yoshelka z tyłu jedzie. No.
Pokażę ci, gdzie to auto.
Paja, wybiłam sobie okno.
Ona jest żywą tarczą mom.
Mom to
To
O.
pom naszą.
auto nadaje się...
Yoshelka, nie wychylaj się tak. Ej, dobra, czekajcie, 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 czekajcie.
Ale ja lubię.
Ukradnij ładunki. Spokojnie, poczekajcie, powoli podjedź, podjedźmy.
Tak, ja już mam trzy gwiazdki, panie kolego.
O.
Zrespił się,
Co ty gadasz?
E,
skoczył na mnie z powietrza praktycznie radiowóz, nie?
No dobra, to chyba trzeba rozwalić tych policjantów.
no to e, chyba tak.
Mówiąc tak delikatnie.
I, i tych gości też.
Wszystkich tu trzeba rozwalić.
E, prawdopodobnie może tak być.
Ła? Kto mnie potrącił?
To jakaś bab-, babeczka tu jest. Ej, co jest?
Ale moje auto za szybki i wściekły.
Skąd oni do mnie strzelają?
Przylecieli!
Skąd oni tutaj? Ja nie mogę, dobra. Mogę tym pojechać?
Jeszcze jeden jest za tym.
Czemu nie mogę tym pojechać? Ale słabo.
Bo nie wolno.
Czekaj, wsiadam, dobra.
Ile jest tych ładunków termicznych?
Ale gdzie ty siadasz?
Już tyle? Tylko jedne?
Tak, tylko jedno, no roz...
Ła!
Przestań, yoshelka, nie pojadę, nie wyjadę, jak tak będziesz.
Ty mi normalnie
Dobra.
Łobuzie jeden.
bum bum zrobiłeś.
Weź ten trzeci samochód, ten... O, dobra.
Po co nam trzeci samochód?
No bo ten fajny był sportowy, to yoshelka, dziękuję.
No tyłem jedź, szybciutko.
To, że daj mi się ustawić, ja chcę wjechać tutaj, to auto ma napęd na tył.
<laughs>
No to musisz sobie radzić.
Masakra, po prostu jeszcze stuningowane jest, więc wiesz, ciśnie po prostu bokiem cały czas, to auto do
Dawaj, Ren.
Ale to jest istny Fast and Furious.
driftu. No i właśnie chciałem, ale Ren wziął swój taki wielki, normalnie czarny samochód.
Tak, tak, jasne, jasne.
O i przebitą oponę mam, ale fajnie.
Ale, ale słuchaj, jestem praktycznie nietykalny w tym aucie.
Teraz wiem, czemu tak ciężko się jedzie.
<laughs>
Dobra, śmigam.
Uuu.
E, zgubić trzy gwiazdki? Właśnie gubię.
U mnie jest pomoc.
E, ja teoretycznie też.
Okej. Śmigłowiec za mną.
O, a to i niziutkowie.
Ja cię kręcę. Nie, dobra, nie wyrobię. Albo? Nie, nie wyrobię. Bez opony nie da rady. Bez opony nie jestem w stanie tak szybko zawracać i skręcać.
Dużo ich tutaj. Po co?
No trochę tak. Trochę, trochę dużo.
Dobra. E, bardzo dużo policji.
Dobra, znikam z radaru. Elo. Teraz odbijam tu w prawo.
Co ty mówisz? A to ja zadzwonię do wujka Lestera, jeżeli tak się da.
Tak się da?
Ale tylko z radaru zniknąć.
A.
Nie pość.
Okej.
No to żeś wymyślił sobie.
Ja poczekam sobie w polu.
No nie da się.
No ale policja patrzy na radar też w sumie i ostatnie miejsce G P S a mojego wmontowanego w tyłek.
Proszę cię. Nic nie patrzą, oni nic nie widzą. Ślepce.
Totalnie są ślepcy.
E, ogólnie dobra, czekaj, bo tu policja mi tutaj...
Mi tam migają cały czas te gwiazdki.
Dobra, jadę taktycznie pod prąd.
Mi też migają.
Migają, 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 d- cały czas migają.
O nie, Peptikopter, serio.
Dobra, spoko. E, czekaj, tu światełka mi świecą strasznie. Dużo tymi światełkami świecą. Przestańcie mi świecić światełkami! Czemu mi świecicie? A, bo jadę pod prąd.
Ło, ło, ło. Dobra, zgubiłam!
Dobra, stoję w miejscu. Ja jeszcze nie.
Ja również jeszcze nie, bo jadę prosto na policję wjechałem.
Ale ten Peptikopter nie powinien mnie w tych krzakach tu widzieć. No, dziękuję.
Nie jestem w stanie uciec, bo cały czas wpadam w
Ja się w sumie nawet nie ruszałam.
Zgubiłem!
poślizg. Bez opony.
<laughs> Jadę.
Okej. Rozumiem wasz, wasz ból.
Jedziemy.
Albo problem, nie wiem.
Mój ból rozum, a mój nie. Ja już jadę.
Dobra.
Już jedziesz?
E, jadę w takim razie w krzaki.
No ja tak właśnie zrobiłam.
A. Ej, od razu się gubi policję w krzakach.
No.
Tak.
Mega oskryptowane.
Kto tam z tyłu jest? Yoshelka tak z tyłu?
Ja tam z tyłu jestem, bo wyście sobie pojechali z policją, a ja zostałam.
No dobra, dobra. O, tam Paweł koło wieży.
No co? Bez oponki.
No, tam wyżej jadę. O kurczę.
Gdzie wy jesteście? Dlaczego mi jeszcze nie wyświetliło?
Zapraszam do warsztatu.
Dobra. No bo ja jeszcze uciekam policji.
Ja nie.
Aha, dlatego nie widzę punktu.
Ja już jestem w drodze. Ja widzę, ale po prostu nie jest mapa podświetlona do niego.
Tylko ja nie mogę za bardzo uciec policji. Znaczy mam problem taki, że po prostu wiesz, jak muszę szybko gdzieś ruszyć, to ja po prostu jestem... O, dobra, jest. Ej, w, w idealnym momencie, słuchajcie. Normalnie prawie już mnie złapali i w tym momencie nagle zgubiłem policję.
Prawie. Ale tutaj nie ma czegoś takiego, że cię łapią.
Magic!
E, w sensie, że mnie zobaczyli.
No.
Dobra, próbuję teraz pojechać. Oczywiście e, mam przestrzeloną oponę, bo ktoś tak z zeta strzelał.
Uh. Dwie lampy zniszczone.
Ja ci pomogę, czekaj, popchnę cię.
Dwie lampy zniszczone, ale N P C żyje.
O.
Popchnę cię, czekaj.
To poczekaj, ja mam szybkie auto, nawet na, bez jednego koła, bez jednej opony.
Poczekaj!
Proszę się przesunąć, dziękuję.
Jestem szybki, szybko się toczę.
E, nawet bardzo szybko.
Paweł szybkotoczny.
Szybko to chyba tuczny.
Eee...
Eee, kopnę cię kiedyś tam, zobaczysz.
<laughs>
Jeszcze dzisiaj na odcinku cię
Nie rozumiem.
Czy ty mi grozisz?
kopnę. Tak.
Dlaczego?
Dobra. Pięknie, słuchajcie, ale fajna ten samochodzik taki.
Fajna?
Fajna ten samochodzik.
Rozumiem. Mam go taki w
No i co się ryjesz?
Nie ryje się!
garażu, chcesz poznać?
Ryjesz się, widzę przecież.
Wydaje ci się.
Dobra, czekaj. O, dobra, dostarczyłem.
Ła! Przepraszam, y, czy...
Coś wybuchło, ale nie wiem dlaczego.
A, ja też nie wiem dlaczego.
Ren Paruwo?
Dobra, dostarczyłem ładunki termiczne, jest dobrze.
<laughs>
Okej.
E, więc biorę się za kolejne zadanie z tablicy, czyli teraz co to było?
Dobra, bierz, bierz.
Yy...
Tablica Mendelejewa. Halo?
O. Ładowało mnie strasznie długo. Dobra, już jestem.
Myślałem, że już mi znowu internet wywaliło.
<laughs> Nie, prąd. E, smacznego, Yoshelka.
Prawda.
Dobra, zagłuszacze sygnału.
Smacznych smerków.
Zamontuj w każdym banku Fleeca urządzenie, które tymczasowo wyłączy system alarmowy.
Okej. Może się sprawdzić.
Dobra. E, w takim bądź razie... O, tu auto, które ten to, to też jest. Yoshelka prowadzi?
Co ty moim autem jeździsz?
Dobra.
No, ja wsiadłam sobie tutaj.
Ona moim autem jeździ.
Tak, zapraszam do tyłu.
Chciałbym do tyłu.
Dobra, wsiadaj, wsiadaj.
No dobra.
Siedzisz?
Jedziemy.
O, so, so, Santa.
Siedzisz, to je...
To nie chcę jej słuchać.
Dobra, musimy...
Sysanta, to ja ją odrzucam.
Musimy do Vespucci Canals poleci, pojechać.
Tak.
No, po, polecieć, no, fajnie, Paweł.
Polecieć to polecieć. No, możemy polecieć w sumie. Jak Yoshelka prowadzi, to wiesz, różnie bywa.
<laughs> Tak.
Uuu.
Możemy sobie
Uuu.
Samo, samochodem lata, a helikopterem jeździ.
popilotować.
Uuu.
No, no, najpierw ty się przejęzyczyłeś, a później mówisz na mnie.
Uuu.
Się nie przejęzyczyłem.
What?
No, przejęzyczyłeś się.
Wydaje ci się.
Musi się przerzucić z mowy kociej na e, e, ludzki.
Nie. <laughs>
Bo
Dobra, jedziemy.
Miał, miał.
modulatory wam wysiadają.
Miał, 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 miał. <laughs>
Ja nic nie miał.
Boże, jak daleko znowu.
Ja nic nie miał, ja nic nie słyszał.
No co, kilometr jeszcze. To marudzisz, miauczysz.
Masz dziwne plamy na garniaku. <laughs>
Dobra, siedemset metrów zostało, więc możemy...
No, nieprawda, bo sześćset.
No dobra, to pięćset. E, proszę
No.
Rozumiem.
bardzo. E, co tam mamy? Nasz kontakt ochrony niedługo przejedą krótką... Okej.
Bezpłciowe kanały.
Dobra, spokojnie. Spokojnie tam podjedź.
Ale nie, po, nie porysuj, bo się nie wypłacisz.
Dobra, dobra. Czerwone to muszę stać, czekaj.
No, tu jakoś w prawo, nie? Gdzieś tu po prawej stronie coś będzie.
<laughs>
Odbierz zagłuszacze. Dobra, czekajcie, ja wysiądę tak bezpiecznie. O.
Ła, ła. Dobra, idę do bagażnika.
Otwórz bagażnik.
No bo to chyba trzeba... No tak, otworzyć bagażnik trzeba.
Otwieraj. Otwieraj.
Otwierać!
No otwieraj to!
A, to ja otwieram, okej.
Otwórz!
Patrz tu, fiku miku.
Szybciej!
Otwórz to!
Fiku miku i proszę bardzo, zabieram torbę.
Szybciej! I otworzone.
Dobra, ja też muszę wziąć chyba pewnie, nie?
Ktoś sobie może wziąć drugą torbę, jak chcesz.
Też wez... Ja też jedną wezmę.
Dobra, to weź jedną.
Też chcę jedną.
Ej, bez jaj, czemu to jest zablokowane?
Weź sobie tam.
Daj mi.
W sensie ten auto.
No weź. O, jeszcze zostało.
Polski, polski trudny język. Dobra, zapraszam, wsiadajcie.
No dobra, ewentualnie.
Polski język, trudny język.
Zapraszam cię do mojego auta, no, do naszego auta. Czekaj, pozostały czas sześć minut.
Podłóż zagłuszacze sygnałów w każdej od-, w każdym oddziale banku Fleeca.
E, dobra, chyba ogólnie powiem wam tak, rozmnożymy się chyba.
Dopóki system ochrony przechodzi prace konserwacyjne, połóż jak najwięcej zagłuszaczy.
Dobra, to ja, no, to czemu ja, czemu ja wysiadam z własnego auta?
No właśnie, nie mam żadnego pojęcia.
<laughs>
E, dobra, czekajcie, które tam są? E, najbliżej, ja wezmę tego D może, D jak dupcia, bo to mi najbardziej pasuje.
Szybko na mapę.
Mhm. To ja mogę B.
Ja mogę wziąć C i E.
E, B jak co?
B jak
Ale A, A do
Jak babcia.
Beata.
góry ktoś tu pojechał. To ja pojadę na A do góry.
Dobra.
Bo ono jest najbardziej...
A jak ananas.
A jak e, Agnieszka, która nie mieszka.
Alfa. Dobra, e, czyli tak, zagłuszacze tam, czekajcie z tym zagłuszaczami, jak to się robiło, nie pamiętam, dawno nie robiłem tego. Nie wiem, czy trzeba...
Chyba trzeba podłożyć po prostu na coś.
No właśnie, nie wiem, na coś tam trzeba było, tylko tak chyba na kamerę też trzeba było uważać, jakoś uważać, czy nie pamiętam.
Nie wiem, to wyjdzie w praniu.
Zobacz, zobaczysz, tak, wyjdzie na gorąco, na cieplutko.
Wyjdzie w praniu.
Na cieplutko jak naleśnik.
Ale bez wirowania, proszę.
Dlaczego? Wirowanko lepsze.
Ja myślę, że wirowanie jest potrzebne, bo tak wyciągasz całe mokre tylko ciuchy.
O, tak jest, na kamery trzeba uważać. Dokładnie tak mówiłem. Uważajcie na kamery.
Dobra, dobra. Ja tu profesjonalista za niecałe trzysta. Więc co kam?
Dawaj, no podkładaj to, kamera zaraz się odwróci.
Nawet w środku gdzieś?
No, jadę.
Szybko, chłopie! Ej, to trochę trwa, chwilę to trwa.
No tak. Dlatego samemu, no, byłoby to trudno zrobić.
Dobra, okej. No w dziesięć, znaczy ja podejrzewam, że może być ten dłuższy czas wtedy, nie?
Okej.
Dobra, B, biorę, teraz biorę E.
Yy, nie ma, nie ma, bo ja już to chyba kiedyś sam robiłem, wiesz? To wątpię, żeby było.
Okej.
Czekam, aż się kamera odwróci.
Okay. E, dobra, biorę E jak Paweł.
Ej, jak Paweł.
Rozumiem.
No.
Chyba E jak Aweł.
Co? O co wam chodzi? Napiszcie coś w komentarzu.
Eł.
Yoshelka. Co ty mówisz?
Mhm.
Dobra, tu sobie podjadę na spokojnie.
Dobra. Spokojnie, mam jeszcze symboliczne osiem minut. Czekaj, gdzie to jest ten?
Hop.
Tu jest? Gdzie to jest niby? Tam? Po tej... Gdzie tu mam niby wjechać?
Dobra, otwieram skrzynkę.
A, po tamtej stronie, dobra.
Szybciej!
Aha, tu kurczę, muszę z drugiej strony podejść. Bo tu jest kamera. Dobra, kamera powinna się odwrócić, zanim tam dojadę.
Okej, nie będziesz mógł... Okej.
Dobra, szybko.
Zamontowałem. Haha.
Okej.
Biegnij hopek, biegnij hopek.
Najlepiej we wszystkich, dobra.
Tak, bo to jest super sprawa.
To jadę do C jak yy, czystość.
Jak Paweł. Jak czystość, dobra.
E, ja też. To ja jadę od razu do tego warsztatu Pawła,
<laughs>
Okej.
bo ja mam cztery kilometry, bo mam cztery kilometry, wiecie?
Dlaczego? Jak to?
Okej.
To daleko tak pojechałeś?
No bo to był punkt A w tym banku takim wysuniętym.
A, to tak, daleko
Daleko,
A,
było.
bardzo daleko.
dobra, spoko.
A, jak a.
Dobra, czekaj, gdzie tu jest samochód?
Jak zachwyt.
Nie no, już ci mówiłem, że A jak Agnieszka, która już nie mieszka.
Zaraz biorę, czekaj, czwarty.
No mówiłeś, mówiłeś, mówiłeś.
E, I zostały dwa punkty jeszcze, dobrze.
A pytanie, czy słyszałaś?
Słyszałam,
<laughs>
E, ty bierzesz e, C, a ja bym wziął e, F jak Franklin.
ale nic nie zareagowałam.
E, w sumie ja wezmę helikopter, szybko zamówię.
Chyba to Fy jest daleko już.
Pojazd prezesa, e, Buzzard, proszę bardzo, biorę szybko Buzzarda, zaraz tam będę.
Tam gdzie jest ta kamera?
Albo F jak frajer.
Eee, nie rozumiem.
Albo furgonetka.
Albo furgonetka, o dokładnie.
Albo flamingo.
Gdzie to jest, przepraszam bardzo?
A jedno miejsce jest takie specjalne, że trzeba gdzieś tam po schodach wchodzić na przykład, na górę.
No właśnie szukam, gdzie to jest.
Z tyłu pewnie.
Pewnie tak.
Uważaj, uważaj na kamerę.
Powodzenia.
Ale kamera to mi nic nie, nie da, wiesz?
Nic nie da, kamera, era, era.
Dobra, muszę iść tędy.
Dobra, to podjadę do ciebie. Będzie ciekawie.
Podjedź szybciutko.
No, podejdź tam do niej, weź tam ten.
Szybciutko, musisz mi pokazać, gdzie to jest.
<laughs> Nie wiem, czy pamiętam takie rzeczy, naprawdę.
Gdzie tu są schody niby? Ja cię kręcę. Mówi schody, a nie ma schodów.
Coś tam jest, musi być.
Jak przyjedziesz, od razu znajdziesz. Chyba że tu.
Dawaj, dasz radę, niewiasto. Niewiasto.
A to jak tutaj, to ja już wiem.
E, dobra, dolatuję do ostatniego punktu. Do ostatniej, e, ostatniej siedziby ostatniego banku.
Mhm.
E, dobra. Czemu na Wygwizdowie w ogóle bank będziemy okradać? Ja nie rozumiem tego. Dziwne.
<laughs> To nie jest wygwizdów, to jest specjalna tutaj, e, tak.
Miejscówka.
Tak, oczywiście. Dobra, ja tu muszę, wiesz co, wylądować, kurczę, gdzieś kawałek dalej, bo nie wiem, gdzie tutaj kamera sięga.
Dobra, montuj to szybko. Szybko, szybko, szybko montuj to.
Dobra.
Bo kamera się obróci, jak tak będziesz robił.
Tu w ogóle jest... Co tu jest ochroniarz w ogóle?
A na mnie się obróciła i się trochę się chyba nic nie stało.
Ej, bez jaj. Obok, obok, obok ochroniarza przeszedłem.
Dobra, to ja se wsiądę do ciebie.
Dobra.
No czekaj mi siąść.
Dobra, launch control.
Dobra, muszę chwilę poczekać, bo kamera tutaj...
Dobra, już.
Dobra.
Teraz do Pawła możemy jechać.
Nie ma takiej potrzeby, ja zaraz zamontuję.
E, ja się wstydzę, ja się wstydzę, wiesz?
Mhm, wstydzisz się, no dobra.
To ja tak.
Gdzie jest Paweł?
O.
Paweł jest daleko. Na fy
Bardzo
Na flamingo był.
jak w Franku.
daleko na F.
Na jak w franku.
<laughs>
Dobra, i kamera się
To się na pieniądze, dobrze, dobrze.
Tak, tak, na Franku pieniądzach.
wycofuje, więc teraz mogę wejść do akcji.
Paweł bogaty.
Paweł Bogaty, montuj.
Dobra, szybko.
Montuj, montuj.
Dobra.
No montuję, montuję, zaraz powinno być. Nie jest tak źle, może na solo by się udało.
Oj, no, co się stanie? A, a.
Ała?
Ale nie, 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 na solo by się nie udało, nie, czekaj, nie ma opcji.
Trochę bolało.
Nic nie bolało.
Dobra, opuść teren.
No bo nie, nie trzeba...
No na solo to trwa długo.
E, znaczy Paweł już nie musi... Nie, no, ogólnie nie trzeba zrobić wszystkich sześciu, ale e, można.
Chyba że opresorem.
To jest taka opcja.
A to bardzo dobre ułatwienie.
E, Okej, spoko, ja wiem, że to jest opcja, że nie trzeba, ale wtedy jak zrobisz wszystkie, to będzie łatwiej pewnie.
Tak, jest dużo łatwiej.
No właśnie.
Tak?
E, dobra, w takim razie ja już wracam. E, proszę bardzo,
Tak, a my już czekamy.
Zapraszam.
zrobione. Okej, moi drodzy, w takim razie finał, e, czyli robimy napad, e, zagłuszacze podłożone, materiały bum bum przygotowane,
Mhm.
Juhu, juhu.
e, więc będziemy, że tak powiem, mogli działać. E, zatwierdzam i lecimy.
O no, dawaj.
Okej. Nie mogę się
Dawaj.
Sześć banków, sześć stosów nowiutkich,
doczekać.
A ja myślałam, że to bańki.
e, znaczonych banknotów.
Myślałam, że to bańki chodzi.
<laughs>
Bańki mydlane.
Ale już nie wiem, czy widzicie w opisie, że są e, znaczone te banknoty, nie?
A myślamy, że bańki choinkowe.
No, coś tam jest.
Taka sytuacja.
Nie mogę wybrać pojazdu.
Ja mogę? Aha.
Nie mogę wybrać pojazdu. Nie fajnie.
No bo tylko konkretne pojazdy są, tak jak zawsze.
Ja biorę to.
Nie fajnie.
Nic się nie zmieniło.
Dobra.
Ja biorę ten pojazd.
Czyli te same mamy.
To dobra, niedobry.
Dobrze.
Nie, ja mam wina dyszla. Zobaczysz. <laughs>
Mhm.
I te wczytywanie pół dnia.
Ta, trzy, trzy, trzy.
Dobra, jedziemy.
Serio, znowu te szroty wzięliście?
Ren, ty znowu naprawdę jeździsz znowu chodnikiem?
No nie miałam innego.
Znowu już kogoś przejeżdżał?
Jestem szybki i wściekły.
Ja nie mogę. Dobra.
Okej. Ile mam punktów?
All right, here we go. Let's get this crime spree started.
E, Okej, no to czekajcie, to którego jedziemy pierwszego?
Pick your first target and start driving.
Ej, nie ma
Mm.
I already got K on the line.
faktycznie czasu, więc możemy zrobić wszystkie, wszystkie razem e, wspólnie.
To co,
We sent
Najbliższy jest E.
do A chyba, no, bo nie,
location of the fleeces.
Najbliższy jest
Najbliższy jest
najbliższy, o tak.
E.
Whatever order you want.
E, no to chodźcie do E.
Y'all drive like the bad motherfuckers I know you are.
Jak, ej, podoba wam się moje znaczenie tej rakieta? Patrzcie.
You're gonna be in the next bank before they
Nie patrzyłam.
Eee, nie widzę, bo z tyłu jesteś.
even know you out the last one. But look out.
<laughs>
They marked the bill so we won't be
No dobra.
Masz jakieś pierdy na
spending that
Dobra, spokojnie.
tym?
cash.
Uważajcie, czekajcie, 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 czekajcie.
Let the client deal with laundering that bullshit.
Spokojnie. Cyk.
Any signal jammers you got on them banks will delay the alarm making the
A tak naprawdę to sobie...
Opóźnią alarm, nie? Ale wiecie.
call to five oh. That'll keep them writing driving citations while you out there
Tylko bez rozwalania ludziów, nie? Chyba.
Dobra.
No tak, tak.
making bank.
Dobra, gotowi?
Literally.
Wchodzimy?
Dobra.
Czekaj, czekaj, tutaj jest w ogóle jakieś
When you get to the bank, head right to
A, maskę trzeba założyć.
zasilanie chyba, nie?
the vault. It's
Nie, tu jest
Ślanie czy nie?
always in the
ten.
Było?
back, and that's where all the
Było w środku,
W
racks
no dobra.
środku.
is at.
No.
Stay on the car.
No dobra, to wbijamy.
We want to sit
Na
No, dobra.
courtside, baby.
glebę, na glebę, poddać się, poddać się.
E, maskę załóż. <laughs> Na G. Gleba, gleba!
Nie widzą nas.
Szybko! Wbijaj do środka, no Yoshelka, co ty?
Dawaj, otwierać.
Wbijaj, go, go, go!
Go in hot like a motherfucker. Roll
G I Joe.
Dobra.
these bitches if you want to.
Dawaj, otwieraj!
I don't give a fuck. You already got the jammers turned on.
Dobra, ja będę tam pilnował. Potem ja będę
Yeah, but skip the line, yo.
Dobra.
The cops won't stand
potwieram sobie.
Yoshelka, dymi ci się
Na glebę!
stop for long.
tam.
Na glebę!
Dymi mi się.
Remember, you got them thermal charges if any bullshit get in your way.
Zadyma jest.
Zadymka.
Dobra.
Blow the hinges off of something.
Podłożyłam ładunek.
Istny payday.
Otwieraj się, hopie!
Co tam się podnosisz, gościu? Nie podnoś.
Otwieraj się!
Gleba!
Szybko.
Gleba! No.
Ja cię kręcę. Dobra, czekaj, gdzie tu jest?
No zabieraj to.
No chwila, no poczekaj, co mam... Nie mam jak tutaj ten, tutaj... O, tu jest, z tej strony.
No właśnie.
Ja muszę z dobrej strony stanąć, co ty myślisz?
Jeden gość z-, uciekał, nie chciał się zatrzymać. Musiałem mu sprzedać hita w kark.
Dobra. E, policja będzie za minutkę.
A my?
Zabieraj, zabieraj.
Mamy jeszcze czas, mamy czas.
Dobra, spoko. Dobra, szybko wybiegamy, wybiegamy, go, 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 szybko do aut, do aut i uciekamy do kolejnego punktu.
Idziemy dalej.
Ren, który kolejny punkt?
E, na C, na C, polecimy na C.
Dobra, go C, go C.
Jest najbliżej też. Uh.
Dobra, jedziemy. Ej, może się nam uda.
Jazda.
Co musimy odjechać od jednego i dopiero policja zacznie za nami, za nami gonić, czy...
Nie, e, nie, policja zostanie zawiadomiona dopiero.
Chyba nawet nie zacz...
Aha, czyli oni dopiero pojadą tam sobie sprawdzić.
E, nie wiem. Czy akurat pojadą tam sprawdzić. Dobra.
Tu na górę.
Dobra, chodźcie szybko.
You at the bank?
Wbijam.
That shit, and we all
Wbijamy, chodźcie, chodźcie, go, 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 policja!
A, bo tam.
Znaczy nie policja.
No to się zdecyduj, czy policja, czy nie policja.
Dobra, szybko, ja tutaj już podkładam ładunek, żeby szybko poszło.
Gleba, gleba! No co się nie cykasz?
Dobra, pilnujcie ich
Cykaj
Nawet maski
tam, pilnujcie ich tam.
się, cykaj się.
nawet nie ten.
Cykaj się. Cykaj się, no, dobrze.
Dobra.
Paweł, czemu tam świrzysz, świszczysz? Pomarańczowy dym.
No bo to się przepala, bo to jest ten, ten, taki wiesz.
No, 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 no.
Ło, coś ty zro-, coś ty jadł.
Krecik. Bo ja krecika tutaj wrzuciłem do zamka.
Proszę cię skulić tu, tu właśnie.
Dobra, Ren, wbijaj i ten, bierz, bierz hajs z drugiej strony.
Serio? Dobra. To wbijam, biorę hajsy moje. Hmm,
Dawaj, dawaj,
Gdzie pani ucieka?
miam, miam.
dawaj.
Ej, bo pani nam ucieka.
Pilnuj, pilnuj tam, okej.
To e, sprzedaję jej hita w kark.
All right, the police on their way, fool.
Pani uciekła.
You better start hauling some ass.
Dobra. Starajcie się może nie strzelać do policji, bo nie wiem, czy tutaj jest tak, że będzie pięć gwiazdek, czy tylko trzy ograniczenie.
Na razie trzy są.
Masz wszystko? Dobra. E, który kolejny bank? Kto sprawdził?
E, tak, ale jak podjedziemy do, do B, do B możemy.
Dobra.
Dobra, dobra.
Jak podjedziemy do, chyba do kolejnego banku, to znikną gwiazdki.
Tak?
Jest na to szansa.
E, dobra. Ja już ruszyłem.
Ja też jadę.
Jedziemy. Go B, go B, go B.
Jadę.
Czemu koło komisariatu jeszcze jedziemy?
Tak wyszło.
Mm, Kto pojechał, ten pojechał.
Śmiesznie.
Dużo tutaj tych policjantów.
Dobra, pojadę tędy.
Ała? Co ty robisz?
Dobra.
Co ała?
No
Elegancko.
Nawet cię nie dotknąłem.
ała! Dotknąłeś mnie.
Nieprawda.
Tak.
Proszę tam bez, e, bez rozbijania się.
Napraw synchronizację. Jak powiedziałaś ała, to w ogóle ja nawet ci nie smyrnąłem.
You there?
Dobra.
Fill them bags and bounce.
Ja zapraszam do mnie na odcinek.
Ren, jesteś gotowy?
Motherfuckers tick tock.
A już normalnie, w- już ten.
No wbijajcie.
Dobra, wsiadamy, wbijamy, wbijamy,
Jeszcze nie
<laughs>
szybko!
weszliśmy, a oni już wezwali ochronę.
Zero świadków.
E, no bo oni już e, dostali informację, że ten, że są, wiesz.
No tak, bo to oczywiście do nich musimy pojechać, nie?
Zero świadków.
Dobra, czekaj, osłaniamy, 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 bo to pewnie za chwilę policja się pojawi.
Zero świadków zrobimy.
E, ja zerknę na minimapę, e, gdzie jest najbliższy...
O, już się zbroją.
Ej, bez jaj, chyba... Dobra, okej, to weźmy A w takim bądź razie chyba. A, F i D.
Ja proponuję się już teraz rozdzielić nawet może.
Tak? Ale nie wiem, czy damy radę tak.
E, mówisz?
Bo są daleko już rozstawione te banki, wiesz?
E, okej.
Tylko przypiszmy sobie odpowiednie numery. Kto chce do D?
Dobra, to ja biorę A.
Ja mogę do F pojechać. Co wy na?
Okej, czyli zostało co?
No.
Co zostało?
Zostało D.
No
D.
No jadę do D.
D. No.
Dobra
Już?
Już?
robota.
Dobra, Yoshella ma, dobra, pięknie.
Dobra.
Wbijam do auta.
Miło było was poznać.
Miło, miło.
Widzimy się... O, ja nie mogę. To F jest bardzo daleko.
Tam se wybrałeś.
Pięć kilos.
Ja cię. Dobra, śmigam w takim razie pod A szybciutko.
Nie byłem świadomy, aczkolwiek jadę. Widzimy
Okej.
Ej, jak dobra robota.
się w miejscu kryjówka.
Tak, widzimy się w więzieniu. <laughs> Dokładnie.
Widzimy cię.
<laughs>
Tak, tak, na widzeniu.
Chyba nie będziesz, nie będziesz miał z Yoshelką tej samej celi.
Na widzeniu, dokładnie. Tam obok masz więzienie, więc spoko, można tam od razu pojechać.
Ale no, wiesz, no, szansa jest.
To jest dobry plan.
Szanse są dobrze.
Przynajmniej masz gotówkę przy sobie, więc będziesz mógł, wiesz, tam
Jak są, to tak.
<laughs> Tak.
kupić sobie jakiś ten, od więźniów jakieś fajne rzeczy.
Jakby to tak działało. Że wchodząc do więzienia e, nie konfiskują ci wszystkiego.
No tak. <laughs> No, nie wiem, nigdy nie byłem.
<laughs> Ja też nie.
Ren opuszcza grę.
No Ren, ty parówo.
Świetnie, Ren. Internet czy znowu prąd? Ja nie mogę.
E, oby internet, bo jak ci prąd,
Ja nie wierzę, ja nie wierzę, ja nie wierzę, że to prąd albo ten, albo internet.
to po prostu Berbert mu tam.
E, Ren powiedział, że po prostu to strasznie daleko i stwierdził, nie chce mi się. I powiedział, że wywali, wywali sobie internet, nie?
Ale najgorzej.
User in your channel timed out.
Najgorzej.
Dobra, musimy zrobić to we dwójkę.
On ma... Mam nadzieję, że to tylko internet, bo jeżeli prąd, to znowu będzie musiał naprawiać nagranie.
Tak. Dobra.
Niestety.
Dobra, Szoka, weź tam e, ten, będzie trzeba zaraz zrobić jeszcze D, znaczy F.
Mhm. Dobra.
Nie ma innego wyjścia.
Nie ma innego wyjścia. E, Ren będzie musiał sobie poradzić.
Dobra, już sobie zaznaczę w takim bądź razie. Dobra, F. Okej.
Ja już robię tutaj moje D.
No otwieraj to szybciej!
U mnie też się dopiero smaży.
Dobra, już, już, już mam otwarte. Dobra, szybko biorę hajs, biorę hajs.
Kurczę, normalnie. Nawet nie ma co czekać na Rena, bo przecież nawet jak dołączy, to to nie dołączy, no.
Bej. Dobra, już. Nie dołączy do nas i nie będzie robił tego z nami.
Ale to fajnie, bo to teraz podzielimy hajs na trzy osoby, znaczy na dwie.
No tak, no dwie osoby. Tak fajnie w sumie. Ren to specjalnie zrobił, na pewno.
Dobra, sekunda, pamiętaj, że są życia drużyny.
Aha, faktycznie są.
E, więc e, musimy zrobić to ostrożnie.
Just one more bank and we can wrap this shit up, y'all.
Okej.
Dobra.
Jadę dalej! Nie dotykać mnie.
Dobra, ostrzeliwują mnie, ostrzeliwują mnie!
Mnie też. Jest F.
Dobra, jadę do punktu F, jadę do punktu F w takim razie.
You ain't gonna let no raggedy ass police cruiser pull up on
Gdzie mamy później się spotkać? To się po prostu kończy, jak już zrobimy wszystkie?
Tak, to się po prostu powinno skończyć prawdopodobnie, albo dostarczyć jeszcze do Cesanty trzeba będzie.
Okej. To ja w takim razie też się kieruję do F. Nie wiem, bo fajnie by było, jakbym wiedziała, gdzie mam jechać później. Więc po prostu bym tam czekała.
Dobra, zostało pięćset metrów.
<laughs> Oboje jedziemy.
Dobra, dojedziemy, a to z dwóch stron dojedziemy. Dobra, y, pamiętaj, żeby ustawić e, samochód tak, e, żeby móc szybko wsiąść do niego po prostu.
Tak. Mhm.
I zastawić drzwi wejściowe.
Okej.
Tak będzie najbezpieczniej.
Gdzie to jest?
You at the bank? Hit that shit and we on to the next.
Dobra, czekaj, tak będzie. O, dobra, idealnie. Dobra, wbijam.
Mhm. Dobra, dawaj.
Okej. Dobra, weź tam pilnuj, żeby ten, żeby policja nas tutaj nie, nie, nie wjechała do środka.
Kradziuj tam. Nie powinni. Nie powinni w ogóle wjechać. Nie ma nawet takiej możliwości. Póki tu jesteśmy, to oni nawet nie podjeżdżają do, do budynku.
No, na razie spokojnie jest, także...
No, jest dobrze.
Dobra, otwieraj szybko!
<laughs>
Czemu to tak długo się mi... O, jest, otworzyło się, dobra, super, szybko ładuję.
Dobra, już? Dobra, tam dawaj.
Ładuję, pa...
A typiarze uciekają mi.
o, pojawia... Policja się pojawiła.
Tak.
Dobra, e, uważaj tam na życie i spróbuj ich tam już za chwilę, bo ja zaraz będę wychodził.
Policja się pojawiła, no. Dobra, będę się...
trzy, dwa, jeden, wychodzę.
Mogę ich rozwalać?
Tak?
Nie mogę.
Well done, y'all.
E, nie przez kuloodporną szybę.
We did good.
We bank robbers. Hell fucking yeah. Just a fucking shame we can't spend none
Dobra.
Dobra, szybko do auta.
of these notes. You know they marked. I would have laid these bitches out on
Dobra, kilometr został.
Ła, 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 ła,
Me and
Kilometr mamy do
ła, ła.
my girl, shit, we would
przejechania.
Dobra, czyli blisko.
have had a good ass time.
Bardzo dobrze.
I got some bands in the safe.
E, pojadę tutaj na skróty.
We gonna have plenty fun anyway.
To jakiś pan, a to ten, co był w banku.
Nah, you talking, baby girl.
E, nie wiem, czy nie będziemy musieli zgubić policję.
Okay.
Tak, musimy zgubić policję.
Chyba tak, musimy ją zgubić.
Hey, if five oh pull up to the drop with you, the whole job is toast.
A zaraz się bawimy w zgub-, z-, z-, <laughs> gubienie.
Lose them first.
W sensie to są trzy gwiazdki, więc, e, jest git.
Tak. E, nie, to jest pięć gwiazdek u mnie.
Pięć? A faktycznie.
E, były trzy, ale zrobiło się pięć. E, I w sumie cały czas było skryptowane, że więcej niż trzy nie może być, ale teraz przy uciekaniu no dało nam piątkę.
Może dlatego, że po prostu okradliśmy wszystkie.
Fajnie.
Nie wiem, czy to tam jest też zależne jakoś.
Nie wiem.
O, dobra, dobra, ja uciekłem.
Ja jeszcze nie. O, ja już, dobra.
sześćset metrów zostało
Hey, babe, you hear that?
Szybko poszło.
What? I don't hear nothing.
do tej miejscówki.
That's what I'm saying. I think we lost. Look, my man ain't the talk type, but the motherfucker always on time.
To jest chyba szopa. Ej, tu też kiedyś byliśmy. Coś tu się kiedyś robiło.
You need to swap these dirty bills so we can get some
Co się robiło?
No.
clean ones so we can start spending.
Może...
Do tej szopy się wjeżdżało. Coś, coś, jakaś mi jakieś zadanie było tu
Motherfucker hit a stack of
A, możliwe.
kiedyś.
banks and gets away with it?
Kiedyś też mieliśmy, mieliśmy jakąś taką misję dodatkową.
You really something else, motherfucker. And by you, I mean we.
Coś było.
Dobra.
Ja nawet nie wysiadam, nie ma sensu.
Okej, zaliczone. Proszę bardzo, zobaczymy, ile zarobiliśmy.
Ciągnij tą kominiarę.
Co to taka mała kopertka?
No, kopertkę dostaliśmy.
Ja cię poważnie.
Pewnie pięć tysięcy.
Dobra, zaliczono. Ile dostałem? sto sześćdziesiąt tysięcy dwieście dolców.
pięćdziesiąt. Ja mam pięćdziesiąt.
Okej. Dobra, moi drodzy, tym sobie kończymy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.
Pa, pa, do następnego.